Mamy wspólne wyzwania. Potrzeba bezpieczeństwa i stabilności wobec dużego tempa zmian, wzmacnianie odporności na rosnące zagrożenie cyfrowe, oczekiwanie gwarancji wiarygodności. Cyfrowy świat zaczyna się od zaufania. Ponad połowa menadżerów uważa dokumenty elektroniczne za wiarygodne. Co trzeci z menadżerów w polskich firmach zetknął się w pracy z fałszywymi dokumentami. 6 na 10 z nich uważa, że postępująca cyfryzacja wymaga równoczesnego podniesienia poziomu ochrony danych. Tworzymy rozwiązania, którym ufają miliony osób. Poszerzamy zdalny dostęp do kwalifikowanego e-podpisu mSzafir. Kupując jednorazowy podpis mSzafir, możesz potwierdzić swoją tożsamość przez bankowość elektroniczną lub przez aplikację mObywatel. Prowadzenie spraw firmowych ułatwia kwalifikowana pieczęć elektroniczna, która zapewnia dokumentom pewność, autentyczność, integralność. To także klucz do KSeF. Jak prosto potwierdzić tożsamość w sieci? W tym celu możesz skorzystać z mojeID. Polacy robią to średnio 380 tysięcy razy każdego dnia. Już prawie 35 lat odpowiadamy za rozliczanie płatności, na których opiera się codzienne życie kraju, gospodarki i Kowalskich. Elixir. 2 miliardy 240 milionów transakcji. 9 bilionów 570 miliardów złotych wartości. Za tę kwotę każdy Polak mógłby pić jedną kawę dziennie przez ponad 40 lat. Euro Elixir. 55 milionów 590 tysięcy transakcji, 391 miliardów 580 milionów euro wartości. Za tę kwotę każdy Polak mógłby jeść paryskiego croissanta codziennie przez ponad 40 lat. Błyskawicznie rośnie Express Elixir. W rekordowym dniu obsłużyliśmy ponad 2 miliony 700 tysięcy przelewów natychmiastowych. W ciągu roku rozliczyliśmy 636 milionów takich transakcji o wartości 320 miliardów 580 milionów złotych. Dzielimy się wiedzą i doświadczeniem. Uczestniczyliśmy w ponad 90 konferencjach. Braliśmy udział w webinarach, podcastach, rozmowach z dziennikarzami. Media pisały o nas ponad 6200 razy. To średnio 17 razy dziennie.
Prawdziwą siłą KIR są ludzie, nasz zespół. Biegamy dla innych i wspieramy akcje charytatywne. Szlachetna Paczka, pomagamy bardziej, niebiesko nam. Cyfrowy świat warto budować na zaufaniu. Dziękujemy, że jesteście z nami.